Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. <clears throat> Witam Was na następnej dostawie. Będziemy mieli dużo różnego rodzaju roślin do przedstawienia, od tych malutkich do tych olbrzymich. A w ręku trzymam oczywiście leopardinę, jest to calathea. Zanim powiem Wam o konkursie, bardzo dziękujemy za wszystkie subskrypcje. Bardzo dużo osób polubiło nasz kanał i bardzo za to dziękuję. Pomaga się to rozwinąć naszemu kanałowi. Oraz zapraszam Was również do odwiedzin naszej strony zielonypokój.pl. Konkurs do wygrania przepiękna, duża i gęsta calathea leopardina, jedna z łatwiejszych w uprawie. A konkurs dość taki ciekawy, ponieważ jestem bardzo zainteresowany, jakie kwiaty dominują w Waszych domach, w Waszych mieszkaniach. Proszę odpowiedzi zostawić pod filmikiem, a w środę o 19:00 będą wyniki naszego konkursu. No to co mamy w naszej dostawie, już Wam pokazuję. A więc co w naszej dostawie? Zaczniemy od roślinki, która jest na liście NASA, ze względu na to, że super fajnie oczyszcza nasze powietrze. Nie dość, że oczyszcza powietrze, jest łatwa w uprawie. Jest to zielistka, ale jest to troszkę inna zielistka. Jest to zielistka, która jest bardzo pokręcona. Nazywa się zielistka Bonnie. Już Wam pokazuję. Ściągnę sobie jedną. Proszę bardzo. Jak widzicie, pokręcona na maksa. Zielistki są dość łatwe w uprawie. Jedyne co, to musimy zapewnić im jasne stanowisko. Podlewać dość często, jak górna warstwa powierzchni przeschnie na 2-3 cm. Za każdym razem kupioną zielistkę od razu warto przesadzić do większej doniczki i wymienić im podłoże, ponieważ to produkcyjne za bardzo im nie służy. Jest to dość jałowe podłoże, a zielistka lubi dość dużo jeść, czyli za każdym razem jak podlewamy naszą zielistkę, pewnie będziemy to robili raz w tygodniu, to staramy się dodać odrobinę nawozu albo żelu mineralnego, który możecie dostać na naszej stronie zielonypokój.pl, albo biohumusu, który również znajdziecie na naszej stronie. Zielistkę trzymałbym w plastikowym opakowaniu ze względu na to, że lubi dość dużo wilgoci. Oczywiście lubi też zraszanie. Uwielbia zraszanie, czyli od góry możemy ją zraszać. A jak nam się poszczęści, to taka zielistka wytworzy oczywiście, tak jak tutaj widzimy, małe zielistki. I te małe zielistki, nie chcę ich tutaj uszkodzić, też będą pokręcone. To jest łatwy sposób na rozmnażanie, ponieważ odcinamy tutaj pęd, stawiamy do wody i po tygodniu będziemy mieli już malutkie zielistki. Roślina, która bardzo oczyszcza powietrze i roślina, która jest przyjazna dla naszych zwierzątek. Jeżeli zielistka będzie podlewana niewłaściwą wodą, to wówczas końcówki zaczną zasychać naszej zielistki, czyli staramy się podlewać wodą przygotowaną i odstaną. A jeżeli ktoś ma dostęp do deszczówki bądź wody ze studni, to również bardzo, bardzo chętnie.
No a teraz przejdziemy do rośliny, która jest hitem w naszej dostawie. Jest to filodendron. Filodendron bardzo rzadko spotykany, jest to filodendron kolekcjonerski. Fuzzy petiole albo petiole, chociaż to E na końcu nie jest akcentowane, pewnie będzie petiol. Roślina, która tak naprawdę jeszcze nie jest sklasyfikowana, ale jest, nie chcę jej tutaj uszkodzić, chodź tutaj mała, ale jest rośliną bardzo rzadko spotykaną i jest rośliną kolekcjonerską. Przepiękne welurowe liście, a poza tym jak Elu pokażesz tutaj ogonki, łodygi, to łodygi są takie włochate i stąd pewnie pochodzi nazwa tej rośliny. Jak widzicie, są to olbrzymie sadzonki, mają wielkie liściory. Ten listek akurat jest świeżutki nowy, ale mimo że jest świeżutki nowy, tutaj już wychodzą dwa następne, bo to są rośliny dwusadzonkowe. U nas są chyba w najbardziej atrakcyjnej cenie, jaką widziałem na rynku, czyli tak tanio ich nie znajdziecie gdziekolwiek indziej. My mamy je w doniczkach 17. Wysokość takiego filodendrona jest 50-55 cm łącznie z doniczką. Pamiętajcie, że zawsze jak podaje się rozmiar, wysokość rośliny, to podaje się to łącznie z doniczką. Ponieważ w doniczce znajduje się korzeń, czyli w ten sposób korzeń również zalicza się do rośliny, dlatego też tak pewnie mierzy się tą wysokość. Filodendron, jak każdy filodendron, jest bardzo łatwy w uprawie. Czyli staramy się od razu nasze filodendrony przesadzić do podłoża dla filodendronów. Szkoda by było marnować takie piękne kolekcjonerskie okazy, trzymać je właśnie w tym jałowym, kokosowym podłożu. Po drugie, stanowisko na pewno będzie nie na bezpośrednim słońcu, bo te welurowe liście by się szybko nam spaliły i byłyby takie brzydkie plamy. Unikamy również przeciągów zimnych oraz powiewu powietrza, bo to też nie sprzyja naszym filodendronom. Podlewamy oczywiście z dodatkiem jakichś fajnych nawozów bądź biohumusu. Doniczki tutaj mogą być dość ciasne, bo filodendrony akurat są epifitami, czyli nie lubią dość dużych doniczek, a ta nasza piękność fuzji pochodzi z Ekwadoru. Poza tym byśmy unikali w tym przypadku kontaktu ze zwierzątkami. Szkoda, żeby taką roślinkę zjadło zwierzątko, a gdyby ją zjadło, pewnie by bolałoby ją troszkę brzuszek, bo to jest roślinka troszkę trująca. A więc teraz troszkę opowiem o naszej konkursowej roślince, czyli Kalatei, leopardinie. Jak widzicie, kształt tych liści świadczy o tym, że jest to leopardzia calathea.
W tym przypadku będziemy mieli stanowisko jasne. Jedyne, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o wszystkie kalatee, żadna nie akceptuje wody z kranu, wody twardej, czyli tutaj nie ma jakby żadnych wyjątków i jeżeli chcemy mieć piękne liście na naszej kalatei, to woda musi być miękka, czyli przygotowana, odstana, czyli taka woda jest najlepsza. Bardzo żarłoczne roślinki, szczególnie teraz w większym okresie wzrostu, troszkę więcej słońca, one szybciej o wiele rosną, to wówczas też polecam tutaj dodawanie właśnie takich żele mineralne, moim zdaniem są najlepsze, bo są bardzo, bardzo wydajne nawozy, no i zawierają wszystkie składniki mineralne, które są potrzebne do wzrostu przynajmniej takiej roślinki. One lubią troszkę więcej światła niż inne kalatee, ale są też bardzo łatwe w uprawie ze względu na to, że nie są skórzaste, są właśnie lśniące z liści. Warto je właśnie przecierać olejkiem nim. Oprócz tego podlewamy oczywiście, jak warstwa górna przeschnie, ale nie pamiętamy o tym, żeby je nie przesuszać, bo kalatee lubią dość takie mokre środowisko. Czyli trzymamy je w dość mokrych środowiskach. Nasze sadzonki, jak już wspomniałem wcześniej, są bardzo fajne, gęste, także tutaj to jest naprawdę i cena też jest przystępna. Przechodzimy do czegoś, co oczywiście, jak wiecie, ja lubię sukulenty. No to mamy teraz rośliny sukulentne, ale nie wyglądające jak kaktusy. Bardzo fajnie rozrośnięta, do nas powróciła tutaj peperomia, peperomia rocca Scuro. Fajna roślinka, taka bardziej płożąca, mimo że zalicza się do peperomii, te listki są dość cieniutkie, czyli tutaj nie będziemy ją podlewali tak rzadko jak inne peperomie, ale dość często, raz na tydzień, raz na półtora tygodnia. Tutaj znowu polecam zmienić glebę takiej peperomii, aby ładnie nam rosła. Trzymać w tej samej doniczce, ponieważ system korzeniowy jest dość drobny, czyli tylko wymieniamy glebę. Jeżeli przesadzamy roślinki, tak jak my u nas robimy to dzięki usłudze Przesadź mnie, to wówczas trzymamy je w tych samych doniczkach. Ważna jest tylko jakość tej gleby. Stanowisko na pewno będzie bardzo jasne, żeby ładnie nam rosły peperomie wszystkie. Jedyną rzeczą taką najważniejszą o peperomiach to to, że nigdy nie lejemy po liściach, tylko zawsze, zawsze podlewamy przez podciąganie od dołu wodą miękką. Taką wodę możemy uzyskać, jak będziemy gotować twardą wodę, bo wtedy wytrąci się kamień. Ten kamień osiądzie na dole. Wtedy podlewamy nasze peperomie. Oprócz rocca Scuro mamy jeszcze i dwa inne rodzaje peperomii. Mamy tutaj peperomię Santorini, taka bardziej metalowy ma kolor, ale Santorini właśnie ma takie właśnie fajne, ciemne bordo spody. Oraz mamy jeszcze dość taką rozrośniętą Rosso. Peperomie Rosso też właśnie z bordowymi spodami. Listki zarówno u Santorini, jak i u Rosso są takie dość sukulentne, czyli grube. Czyli te peperomie podlewamy raz na jakiś czas, raz na 2 tygodnie. W okresie letnim oczywiście będzie częstsze podlewanie, ponieważ ta woda paruje troszkę szybciej. Dobrze, zostajemy w klimacie troszkę sukulentów. Oj, jaki on jest piękny. Mamy tutaj następnego sukulenta, Makinoi. Taka nazwa dość interesująca. Jest to sedum oczywiście. Makinoi, czyli roślina sukulentna, czyli będzie podłoże dla kaktusów na 100%. Bardzo jasne stanowisko dla tej roślinki i podlewamy oczywiście tak jak peperomie będziemy je traktowali. Rosną również płożąco, czyli w dół. Fajnie wyglądają w takich właśnie osłonkach, które do niej przylegają, bo zakrywają całą osłoneczkę pięknie. Super roślinka. Jak to się mówi, bezobsługowa roślinka. Ale jeszcze jedną bezobsługową roślinką jest krasula. Krasula Hottentot. I my mamy tym razem nasze krasulki Hottentot. Powoli wyciągnę, żeby nam tutaj się nic nie zrobiło. Na takim praktycznym wieszaczku oczywiście ten wieszaczek można ściągnąć. Jak widzicie, tutaj nasza krasula rozrosła nam się na wszystkie strony. Jest dość ciężka. Jeżeli będziemy ją podlewali, znowu tutaj nie ryzykujemy, czyli ściągamy tutaj tą dolną osłonkę i podlewamy nasze krasulki. Czują się bardzo dobrze w bardzo jasnym stanowisku, wtedy nawet pięknie nam będą kwitły takimi drobnymi białymi kwiatkami. Poza tym podlewać je będziemy, jeżeli na listkach pojawią się takie zmarszczki. Tak jak na moim czole widzicie zmarszczki, tak samo na krasuli te zmarszczki mogą się tutaj na listkach pokazać. Roślinka znowu, która sama się rozmnaża. Jak widzicie, mamy tutaj, czuję się jak teraz jakbym wrócił do szkoły, takim patykiem Wam pokazuję. Mamy tutaj małe krasulki, czyli ona pięknie się zagęszcza. Tutaj nawet między listkami wyrastają małe krasulki, czyli bardzo, bardzo gęsta roślinka. Na nieszczęście jest tylko na odbiór osobisty z Oławy bądź z Wrocławia, bo wysyłając taką roślinkę pewnie by się bardzo, bardzo zniszczyła, bo ma dość delikatne te swoje sukulentne listki. Także zapraszamy do nas, do Oławy, na pogaduchy ze mną, albo do Wrocławia, też możemy sobie pogadać. Teraz jeszcze coś, co mnie bardzo zaskoczyło, bo kolor liści tej draceny, która nazywa się Sun Ray, jest przecudowny. W nocy, jak ktoś nie ma właśnie kamizelki odblaskowej, to może sobie wziąć w rękę tą dracenę. Sami popatrzcie.
Tak wygląda dracena Sunray. Dracena jest znowu zaliczana do półsukulentów ze względu na swój pień. Jest to jednopienna sadzonka, ale tutaj ma cztery jakby odnogi. Kolor jest niebywały. Draceny, jak wiecie, muszą mieć dużo słońca. Gdy tego światła im nie zapewnimy, to wtedy zaczynają zrzucać liście. Drugą opcją zrzucania liści przez draceny to jest przelanie, czyli też nie przelewamy, przesuszamy tą roślinkę, trzymamy ją w podłożu dla palm. System korzeniowy, jeżeli będziemy oczyszczać naszą dracenę, to za bardzo nie grzebiemy, bo nie lubi jak jej się grzebie tam u dołu. Ale też bardzo lubi zraszanie, czyli wysoką wilgotność, czyli warto tutaj się zaopatrzyć w zraszacz albo w nawilżacz powietrza. Piękne takie sadzoneczki, dość duże. Dużo słońca, dużo wilgoci. W okresie letnim możemy dać ją oczywiście na balkon, niech tam się cieszy tym słońcem. Nawet nie na nią jakiś deszczyk spadnie. Także tutaj roślina też mało obsługowa, właśnie pod warunkiem, że będzie miała jasno. Nie musi to być pełne słońce, jeżeli ktoś nie ma, ale bardzo jasno i właśnie dość wilgotno. No i na sam koniec zostawiłem sobie dwa, że tak powiem brzydko, bydlaki, które są już w ogóle nieobsługowe. Na pewno słyszeliście o zamiokulkasach. Mamy tutaj zamifolię w dość fajnym rozmiarze, to jest 80, o dużych już pięknych liściach. Wszystkie zamiokulkasy muszą mieć bardzo ciasne doniczki, aż właśnie te bulwy, bo one mają takie bulwy jak ziemniaki, będą rozsadzały nam doniczkę. To znaczy, że jest odpowiednia doniczka i nie przesadzamy go do innej. Oczywiście warto to podłoże, tutaj jak widzicie jest takie kokosowe, wiórowe podłoże, na pewno wymienić na podłoże dla sukulentów. Jasne stanowisko. Oczywiście poleca się zamiokulkasa do stanowisk ciemnych, półcienistych. Tak, będzie tam rósł i będzie fajnie wyglądał, ale tutaj w tym przypadku roczny przyrost będzie bardzo malutki albo w ogóle. Natomiast bardzo się zdziwicie, jeżeli postawicie swojego zamiokulkasa w jasnym stanowisku, bo wtedy zobaczycie dużo nowych przyrostów. Czyli roślinka, jeżeli ma im jaśniej, tym szybciej będzie nam rosła. Jeżeli nam zależy na tym, żeby nam szybko rosła, to jasne stanowisko. Jeżeli mamy to, co widzimy i nie chcemy więcej przyrostów, bądź na nim nam nie zależy, to wówczas może być w półcienistym, cienistym stanowisku na 100%. Podlewamy, gdy podłoże całkowicie przeschnie. I tutaj jedynie naszego zamiokulkasa może zabić przelanie. Nic więcej tak naprawdę jego się nie tyka. Ale chcę Wam jeszcze pokazać roślinę, która znowu będzie niestety do odbioru osobistego, bo jest za wysoka. To jest nowa odmiana, to jest supernova.
Czym się różni od naszego zamiokulkasa? Kolorem. Jest bardzo ciemna, supernowa, jak widzicie. Poza tym rośnie dość szybko i tutaj znowu wzrost tej roślinki będzie zależał od stanowiska, ale supernowa ze względu na ciemne liście zniesie o wiele łatwiej to półcieniste stanowisko i dalej będzie dość szybko rosła. Jest dość gęstą sadzonką, ma takie grube tutaj, jak widzicie, u dołu swoje łodygi. I to jest nowość na rynku. I tutaj niestety znowu, chyba że nam się uda, takie 100-metrowe pudełka w tym czasie by trzeba było. Na razie jest na odbiór osobisty. Na stronie oczywiście Was poinformujemy, jeżeli będzie można ją przesłać. Piękne rośliny, ładnie zdobią zarówno salony, jak i inne pomieszczenia. To wszystko chyba. Chciałem Wam jeszcze poinformować, żebyście obserwowali nasze media społecznościowe, bo od 1 marca będziemy mieli dla Was miłą niespodziankę. Dzięki, na razie miłego weekendu. Pa!